Dla aktywnych widzów do wygrania sześć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego stycznia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku. Dziś będziemy otwierać sobie skrzyneczkę Heomeo. Jest to skrzyneczka z kategorii The Same, dostała całkowicie nowy wygląd, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało przy otwieraniu tej skrzyneczki. Eee, czy tutaj też będą teraz fajniejsze skiny leciały, no bo wiecie, ulepszając wygląd skrzynki, musieli się też przyjrzeć tej skrzynce, no nie? Czyli jak się przyjrzeli, no to znaczy, że mogli coś ulepszyć. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mamy dwieście czterdzieści złotych, czyli nie jest to jakoś mega dużo, jeśli mamy zdobyć po prostu skrzyneczkę z kosą, więc zaczynamy sobie. Nie wiem, czy pojedynczo będziemy otwierać, czy po, po prostu po większych ilościach skrzyneczek. Na razie zaczniemy pojedynczo, na razie zaczniemy pojedynczo, zobaczymy, co się będzie pojawiać. Pierwszy skin zachęcający niestety nie jest, ale drugi już na pewno zdecydowanie lepszy od tego pierwszego. No to już jest skin, który na pewno z nami zostaje, więc on tutaj jak najbardziej leci sobie do ekwipunku i czeka na swoją porę, na porę, w której będziemy go mogli użyć. No i kolejny bardzo fajny, ojej, ej, ej, skrzyneczka coraz mocniej się rozkręca. Czy tendencja wzrostowa zostanie tutaj utrzymana? No niestety nie, niestety nie, ale mamy dwa bardzo fajne skiny na aktualny moment. Trzeci skin również wpada. Nie, chyba mnie zbytnio tutaj nie widać w tej kamerce. No ten zostaje jak najbardziej. Ech, nie widać mnie zbytnio. Bardzo mocno świeci słońce i mimo tutaj oświetlenia i tak pewnie mnie tu zbytnio nie widać, no ale trudno. Tutaj chodzi o opening, moi drodzy. Tu chodzi... Nie no, większe liczby skrzynek będę otwierać. Nie ma sensu i kolejny kałaszek wpada, czy nie? No i jest M cztery. Kałaszek był bardzo blisko. Damy sobie po trzy, więc to będzie naprawdę szybki opening tej skrzyni. I mamy Baskilla, mamy Baskilla, czyli bardzo fajna emeczka. Okej, super. Miło mi cię powitać. Pamiętajcie w ogóle o najlepszym kodzie. Sikniecie sobie doładuj. Piszecie sobie kod WOWKETY, macie pięć procent więcej przy doładowaniu. No i skrzyneczkę Milspec na start, więc super opcja. No i w kolejnej pięć siedem, to, to czyli kolejny skin, który jak najbardziej z nami zostaje. No już troszeczkę tych skinów nazbieraliśmy, chociaż chciałbym więcej. Chciałbym więcej lepszych skinów. Kolejny Baskill i w... o, to jest fajne otwarcie. To jest bardzo fajne otwarcie. Te skiny mi się jak najbardziej podobają. Co jest dalej? Kolejny Baskill. Czy będzie też kolejny kałaszek? Niestety kolejnego kałaszka już tutaj nie ma. Baskilek z nami zostaje. Następne lecą tutaj. Tym razem mamy Kurde, myślałem, że ta M P dziewięć też z nami zostanie. Mm, jedynie kałaszek. Jedynie kałaszek z nami zostaje. Heomeo, kurde, tak wydaje się fajnie, ale nie wiem jak będzie, jak już pozbędziemy się skinu Blood Tiger Minimal Wear. O, fajny skin, bardzo fajny. Minimal Wear, jak najbardziej przez nas dzisiaj pożądany. Są to M P dziewięć i niestety, niestety nie są to jakieś super M P dziewięć. Otwieramy teraz dwie, jesteśmy blisko podsumowania naszego. Dwa kałaszki wpadają, więc super, no i już na kolejną nas nie stać, więc tak, zdobyliśmy dzisiaj tutaj całą stronę skinów, czyli ta cała strona, czyli dwanaście skinów. Skrzyneczki Heomeo udało nam się zdobyć dwanaście skinów. W tej chwili się dowiemy, czy były to mocne skiny. I okazuje się, słuchajcie, że jak najbardziej spoko to wyszło, no nie? Jak najbardziej spoko. Skrzyneczka Heomeo wydaje się, że no fajna jest, fajna jest po prostu. Tutaj też mamy taką z kotkami. Ona też dostała po prostu ten upgrade wizualny, więc może kliknijmy. Zobaczymy, może też coś ciekawego by nam wypadło. Wypada nam A U G Momentum i ten A U G Momentum nie jest jakimś super skinem niestety. Może by się zrobiło wcale, wiecie, taki opening tych, tych skrzyneczek, które dostały ten nowy wygląd. No cała góra. Myślę, że w, po czasie
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
wszystkie skrzyneczki dostaną tutaj ten nowy wygląd. Ja się nie mogę doczekać, no aż moja ulubiona kategoria oczywiście dostanie ten nowy wygląd, czyli tylko jedna strata. Nie ma co ukrywać, ale bardzo lubię te skrzyneczki, więc bardzo szybko pada traitorek. No i zobaczmy, co będzie z traitorkiem. Będzie Safari Mesh. No nie, no. Ja przed chwilą mówiłem, jak lubię moją kategorię ulubioną, a oni perfidnie Safari Mesh, najgorszy możliwy skin. No nie, no nie, tak się bawić nie będziemy. Skrzyneczka z kałaszkiem na szybko, również sobie klikniemy, zobaczymy, czy będzie to kolejne Safari Mesh do kompletu. Nie, nie, nie. Ja nie lubię takich rzeczy. Nie lubię takich rzeczy, kurde. Podziałamy sobie z inną skrzyneczką, zobaczmy, co tam gracze nam proponują. Jest propozycja trzyosobowej bitwy, więc jak najbardziej ja się tutaj zgadzam, dołączam do chłopaków. No i zobaczymy, co tutaj podziałamy. Mamy Glocka, raczej chyba najlepszego z nich wszystkich, jak na te skiny, które tutaj wypadły. No tutaj każdy dostaje po tym Gailu, czyli raczej nic ciekawego. Zobaczmy, gdzie Szymonek się prezentował i tutaj ja coś jeszcze zdobywam. Chłopaki mają gigantyczne problemy.
I to jest też problem mój, że oni tutaj nic się nie dorzucają praktycznie. Chyba że teraz coś trafią i coś trafili, no nie trafili. Kurczę, chłopaki zbyt wiele nie wnieśli, no ale bitwa jak najbardziej wygrana. piętnaście skinów, piętnaście skinów zdobyliśmy podczas tej bitwy. Eee, poczekajmy, niech tutaj mi się to na spokojnie załaduje, czyli tak dwanaście plus trzy, no i mamy pyk i gotowe. Gotowe, zobaczmy, co jeszcze, jakie tutaj są propozycje mm, od graczy na G cztery Skinsie, co oni mi tutaj zaproponują ciekawego mm, do rozegrania jeden na jeden. O, jeden na jeden jestem chętny. Kurczę, I need a dollar, nie lubię zbytnio tej skrzyneczki, to są w sumie wszystkie to są skrzyneczki, jedna to jest Farmit, I need a dollar, czyli podobne skrzynie, mm, czyli no ciężko coś trafić, ciężko coś trafić, chociaż nie no, Farmit jest jeszcze taki w miarę spoko, widzę, że pod tym względem, ale I need a dollar tak ciężko, tak ciężko, żeby tutaj zatrybiło coś, ale jak już zatrybi, jak już naprawdę zatrybi, no to może być mocno. Tylko mi się to nigdy nie udało, dlatego w sumie też nie lubię tej skrzyneczki. No, ale na pewno są osoby, którym ta skrzynia się podoba. No, aktualnie no niszczę przeciwnie. Ej, I need a dollar pierwszy, dobra, dostałem, kurde. Nie mówię, że skrzyneczka nigdy mi tutaj się jakoś fajnie nie udała, a mamy pierwszy raz. Chociaż nie taki najmocniejszy, no nie? Ale taki w miarę spoko. No i co mi poszło naprawdę nieźle. Mój przeciwnik, no żenada, żenada chłopcze, Ruzi. Jeśli widz, to pozdrawiam. Jeśli nie, to też pozdrawiam w sumie. Ale kurde, no zbyt wiele nie wniosłeś. No musisz sam przyznać szczerze, że zbyt wiele nam do tej bitwy nie, nie wniosłeś. Więc to leci pyk, pyk, pyk. Pozbywamy się. No i szukamy dalej, szukamy dalej. Mm, o, pięćdziesiąt dwa, to są dwa kałaszki i kozielski, więc o, no i też się wypełniła, wypełniło się, boty dodał. No, chciałem do ciebie dołączyć, ziomek, chciałem do ciebie dołączyć, no ale boty były szybsze. Dobra, nie ma propozycji, nie ma propozycji, więc sami stworzymy naszą własną propozycję mm, bitwy, jaką chcielibyśmy zobaczyć. I ja chciałbym zobaczyć no coś takiego, wiecie, mm, dosyć mocnego. Nie wiem, może Ginolda sobie wrzucimy, wrzucimy sobie fast attack z tylko jednej straty. No i dorzucimy sobie mm, kałaszka może. Dobra, niech to będzie taka bitwa. Fast ataki bym dał ze trzy. Będzie siedemdziesiąt dwa, Ginoldów dwa i to dałbym jeden, będzie sto osiem. No i to chyba by było to, to chyba by było to. Ja bym spróbował pod czterech graczy z taką bitwą, no nie? To będzie moja próba, więc robimy to, dajemy sobie czterech graczy, no i się zaczyna, siedem skrzyneczek, więc bitwa nie będzie jakoś mega długa.
Mm, Ginoldzik na sam start wjeżdża, więc co tam Ginold dzisiaj nam przygotował? Z Ginoldem różnie współpracujemy, no nie? Raz tam się postara, raz się nie postara, no <laughs> jest taki kurczę nieokiełznany. No i okej. Pierwszy skin może być, jak najbardziej spoko. Drugi skin od Ginolda, kurde, Ginold, a chłopakom to co? Nic? No to może i dobrze, że nic. Okaże się pod koniec, no teraz w fast ataku to jednak Henry otrzymał najlepszy skin, co się dzieje dalej? Mamy Bizona, coś chłopaki zaczęli zdobywać. Oj, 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 już nie jest tak łatwo, już nie jest tak łatwo, ale mamy... Oj, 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 Arnold, pierwszy skin, ale naprawdę bardzo mocny. No i kurczę, dzieje się, ja pierdzielę, co to będzie za bitwa? Nie, czy ja to prowadzę, co się dzieje? Ja chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć wyniki, ja chcę zobaczyć wyniki, nie... Tak, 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 dwa złote, dwa złote różnicy, tyle wartość skinów się różniła przy tym zwycięstwie. czternaście, dwadzieścia osiem skinów, dwadzieścia osiem skinów, nie, dwie strony to są, słuchajcie, dwadzieścia cztery i zostaje nam tutaj to i dajemy tak. No i kurde, koska blisko, koska blisko, widzowie. Moja bitwa jak najbardziej się tutaj sprawdziła. Co my tutaj możemy teraz zrobić? Ja bym poszedł pod pięćdziesiątki na dwie osoby. To będzie taki raczej dosyć pewniaczek, że tak powiem, żeby, że jak się uda, no to po prostu <laughs> lecimy już z koską w dzisiejszym odcinku. Zróbmy to tak coś takiego. Nie no, dajmy osiem, dajmy osiem. Jeden na dobra, niech będzie jeden na jeden, no nie? W sumie to tak by wyszło. Tak, tak, to będzie jak najbardziej spoko. Jeśli uda się zwyciężyć, wydaje mi się, że to powinien być jak najbardziej spoko pomysł pod właśnie otwarcie skrzyneczki z kosą. Wydaje się jak najbardziej odpowiedni. Z moich wyliczeń wynika, że bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobiłem. Tylko muszę jeszcze zwyciężyć. osiem skrzyń, osiem skrzyń, więc też nie jakoś mega długo. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej Frontside Misty w moich rękach się pojawi. Niestety Jerry zdobywa pierwszego, kurczę. Niestety <laughs> Jerry zdobywa pierwszego. Teraz nikt nie zdobywa. A powinno być, że w każdym otwarciu teoretycznie. No nie, no Jerry, proszę cię, uspokój się, Jerry, nie. Nie, to ja miałem to zwyciężyć, ja wyliczyłem wszystko. No i teraz jeszcze w lepszym stanie. Ja, ja pierdzielę, nie, nie. Nie, to będzie ciężki do przebicia, on będzie bardzo ciężki do przebicia. No ale jak już przebijam, by udało się przebić, to było dobrze, no nie? No ale ciężko, naprawdę ciężko w takim stanie, w jakim on trafił. Kurde, no naprawdę zrobił mega pod górkę, naprawdę mega mocno pod górkę zrobił ze względu stan samego Frontside Misty, które wypadło. No nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, że on tak mocne Frontside Misty utrafi. No i co? Bardzo, bardzo, bardzo mocna bitwa. Tyle mogę wam powiedzieć. Mimo tego, że przegrałem, to mi się spodobała, więc dwanaście. dwanaście. To będzie, czekajcie.
trzysta. Yy, trzy osoby. Trzyosobowo. Wjeżdżamy grubo, naprawdę grubo. Ja teraz idę po kosę. Idę po kosę. Nie zostawiamy tutaj niczego. Nie zostawiamy niczego, już idziemy wszystkim. I ja mam nadzieję, że to będzie po prostu dobra decyzja, bo tamta, kurczę, no ze względu na to, że miał farta i trafił w najlepszym możliwym stanie te Frontside Misty, które tutaj występowało. Nie, jest jeszcze mocniejsze. Jeszcze jest Factory New. No ale Factory New to jest naprawdę pewnie ciężko zobaczyć. No on Minimal Wear trafił. Mm, ja chyba najlepsze to miałem Field Tested, tak? Mm, tutaj trafiamy Battle Scarred, więc bez szału, ale jest po prostu. Mm, Frontside Misty. Oj, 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 czekamy, czekamy. No wystarczy nawet trafić jedno. Oj, czekajcie, Field Tested. No właśnie, już było widać, że takie troszeczkę mniej podniszczone. Kolejne do Battle Scarred są raczej. No tutaj jednak Factory New robi dziesięć praktycznie, dziesięć takich w stanie e, Battle Scarred, więc tutaj bez problemu jednym Frontside Misty da się nadal zwyciężyć. No, idzie mi naprawdę słabo, ale nadzieja ciągle jest na to najmocniejsze. Nawet na Minimal Weary, kurczę, no gdzie są Frontside Misty? Ja się pytam, gdzie moje szczęście się podziało? Czemu to nie ja? Czemu ja nic nie... Ile ja trafiłem tych Frontside Misty? Dwa. No po prostu trafiłem dwa, no tragedia, tragedia się dzieje, tyle mogę powiedzieć. Liczyłem na więcej i liczyłem, że ja coś zdziałam, a w aktualnym momencie, no to ja tutaj jestem jako dodatek po prostu do tej bitwy, który mało naprawdę wnosi, no i nie udało się, nie udało się tego zwyciężyć, a wydaje mi się, że bitwa pod koskę jak najbardziej była. Za chwilę się okaże, no jak najbardziej, jak najbardziej koska, jeszcze by była walka o drugą, jeśli udałoby się to zwyciężyć. Niestety tego nie zwyciężyłem, no nie poszło mi totalnie, nie poszło mi totalnie, lecz ja się nie poddaję. W kolejnym odcinku będziemy próbować po prostu czegoś nowego. Dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.